Elo! Jeśli to oglądasz, a na zewnątrz świeci słońce, to odpadasz! Żartowałem, ale od teraz lepiej uważaj! Nie możesz powtarzać moich słów, bo wylatujesz z gry! Pierwsza runda. Wymień cokolwiek, co znajdziesz w lodówce. Czy pomyślałeś o mleku? Jeśli tak, to sayonara. Teraz szybko napisz w komentarzu jakąś cyferkę od jeden do dziesięciu. Każdy, kto wybrał jedynkę lub dwójkę, to żegnam! Wybierz dowolny napój! Założę się, że wybrałeś Sprite'a. Jeśli tak, to wiesz, gdzie są drzwi, prawda? Każdy, kto jest dalej w grze, klika dwa razy w ekran. Wybierz jakieś zwierzę z zoo. Jeśli powiedziałeś słoń, no to odpadasz, ziomku. Sprawdzam twój refleks. W komentarzach wrzuć dwie swoje ulubione emotki. Ja wybieram te dwie. Jeżeli choć jedna się zgadza, to no wiecie, bye bye!